Zacznijmy od pytania, które może cię zaskoczyć, ale jest kluczowe dla zrozumienia twojego życia. Czy ty, tu i teraz, czujesz się jak kryptowaluta? Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twoja wartość wydaje się czasem rosnąć, innym razem spadać, zależnie od zewnętrznych sił, trendów, czy nawet nastrojów, na które nie masz wpływu? Czy odczuwasz presję, by nieustannie udowadniać swoją wartość, by być na bieżąco, by hodlować swoje talenty i sprzedawać się na odpowiednim rynku? Jeśli choć jedna z tych myśli rezonuje z twoim sercem, to wiedz, że nie jesteś sam. I mam dla ciebie wiadomość, która może zmienić wszystko. Bo widzisz, wielu z nas, w tym szalonym, pędzącym świecie, nieświadomie zaczyna funkcjonować jak cyfrowe aktywa. Jesteśmy oceniani, wyceniani, monitorowani, a nasza wewnętrzna wartość często zdaje się zależeć od zmiennych algorytmów i niewidzialnych rynków. Ale co jeśli powiem ci, że masz w sobie potężną siłę, by wyrwać się z tego schematu? Że możesz odzyskać kontrolę nad swoją i zdefiniować swoją wartość od nowa, niezależnie od tego, co mówi świat? W tym filmie zanurkujemy głęboko w te pytania, używając perspektywy jednego z najbardziej przenikliwych myślicieli wszechczasów, Michela Foucaulta, by rozświetlić niewidzialne nici władzy, które tkają naszą rzeczywistość. Przygotuj się, bo to będzie podróż, która nie tylko otworzy twoje oczy, ale też obudzi twoje serce i da ci narzędzia do prawdziwej, osobistej transformacji. Jeśli czujesz, że to coś dla ciebie, zostań ze mną. Opowiem ci historię Marii. Maria była utalentowaną graficzką. Kochała swoją pracę, jej projekty były pełne życia i oryginalności. Ale w pewnym momencie jej kariery świat zaczął wymagać od niej czegoś więcej niż tylko talentu. Maria czuła, że musi być obecna na wszystkich platformach społecznościowych, że jej personal brand musi być spójny, a jej wartość mierzona liczbą lajków, followersów i zleceń, które zdobywała. Nagle jej artystyczna dusza została przetransformowana w rodzaj kryptowaluty. Jej kurs rósł, gdy wrzucała wiralowy projekt, a spadał, gdy przez chwilę była mniej aktywna. Zaczęła porównywać się do innych grafików, których profile były bardziej błyszczące, a ona sama czuła się, jakby jej wewnętrzny blockchain był ciągle monitorowany przez niewidzialnych analityków rynku. Jej wewnętrzna radość stworzenia stopniowo zanikała, zastąpiona przez niepokój i ciągłą potrzebę walidacji. Czy to brzmi znajomo? Wiele osób, tak jak Maria, doświadcza tego głębokiego poczucia, że ich wartość nie jest inherentna, lecz zewnętrzna, zmienna i zależna od nieustannych wahań.
Może to być w karierze, w relacjach, w wyglądzie, a nawet w naszych poglądach. Jesteśmy jak kryptowaluta, której wartość nie wynika z jej użyteczności czy stabilności, ale z percepcji rynku, z szumu informacyjnego, z FOMO strachu przed przegapieniem. Czujemy presję, by inwestować w siebie w sensie, który jest często pusty, by rozwinąć swoje portfolio, ale nie w celu wewnętrznego wzbogacenia, a raczej, by sprostać oczekiwaniom. Ta presja, by być zawsze na czasie, zawsze na topie, zawsze wartościowym w oczach innych, jest wyczerpująca. Zastanawiamy się, czy nasze transakcje, czyli nasze działania, nasze wybory są wystarczająco rentowne, czy przyniosą nam odpowiednią stopę zwrotu w postaci uznania, miłości czy sukcesu. Rozumiem dokładnie, jak to jest. Sam kiedyś uwikłałem się w podobny taniec, czując, że moja tożsamość to tylko suma zewnętrznych osiągnięć, a moja wartość jest jedynie odzwierciedleniem tego, co świat widzi na powierzchni. To jest bolesne, to jest izolujące i co najważniejsze, to jest nieprawdziwe. Bo prawda jest taka, że twoja wartość nie jest wyceniana na giełdzie. Twoja wartość jest wbudowana w ciebie od samego początku. Ale jak to się dzieje, że tak wielu z nas zapomina o tej fundamentalnej prawdzie? Jak to się dzieje, że tak łatwo dajemy się wciągnąć w tę grę, gdzie stajemy się przedmiotem wyceny, zamiast być podmiotem, który sam definiuje swoje istnienie? Tutaj właśnie wchodzi na scenę Michel Foucault i jego perspektywa, choć na pierwszy rzut oka może wydawać się skomplikowana, jest w rzeczywistości prosta i rewolucyjna. Jego idee pomogą nam zrozumieć niewidzialne mechanizmy, które sprawiają, że czujemy się jak te kryptowaluty i co ważniejsze, jak możemy odzyskać naszą suwerenność. Foucault nie mówi o władzy w tradycyjnym sensie jako coś, co jest posiadane przez królów, rządy czy elity i co spływa z góry na dół. On mówi, że władza jest rozproszona. Jest jak powietrze, którym oddychamy, jak sieć, która oplata każdą relację, każdą instytucję, każdą rozmowę. Władza nie jest czymś, co się ma, ale czymś, co się ćwiczy, co się praktykuje, co się wykonuje. Ale tutaj sprawa staje się naprawdę interesująca. Foucault twierdzi, że władza nie tylko zakazuje czy kontroluje, ale przede wszystkim produkuje. Produkuje wiedzę, produkuje prawdę, produkuje sposoby bycia i myślenia. To, co uważamy za normalne, zdrowe, sukcesywne, prawidłowe, to wszystko jest wynikiem określonych reżimów prawdy i dyskursów, czyli systemów myśli, języka i praktyk, które określają, co jest mówialne, a co nie, co jest widzialne, a co ukryte. Pomyśl o tym jak o kodzie programowania. Władza tworzy kod, a my, nieświadomie, stajemy się jego wykonawcami, działającymi w ramach określonych programów.
W naszej metaforze kryptowaluty dyskursy te są jak algorytmy, które określają, jak nasza wartość ma być obliczana. Dyskurs produktywności mówi nam, że jesteśmy wartościowi, tylko jeśli nieustannie pracujemy, optymalizujemy swoje życie i generujemy wyniki. Dyskurs urody nakazuje nam dążyć do nierealistycznych ideałów, monitorować swoje ciało i nieustannie się poprawiać. Dyskurs finansowy z kolei, szczególnie ten wokół kryptowalut, tworzy narrację o szybkim zysku, o byciu na fali, o nieprzerwanej, wykładniczej wartości, co łatwo przekłada się na nasze poczucie własnej wartości. Jeśli nie jesteśmy wzrostowi, jeśli nie zyskujemy w życiu, to czujemy się jak zbankrutowana kryptowaluta, której kurs spada na łeb na szyję. To jest ten wewnętrzny system nadzoru, to jest ten panoptikon, o którym mówił Foucault, gdzie internalizujemy spojrzenie obserwatora i sami zaczynamy siebie dyscyplinować. Nie potrzebujemy strażnika z batem, bo sami jesteśmy swoim najsurowszym sędzią. Maria, nasza graficzka, czuła to na własnej skórze. Dyskurs personal brandingu i obecności online stał się dla niej niewidzialnym strażnikiem. Zamiast skupić się na sztuce, skupiała się na performansie swojej tożsamości w sieci. Zamiast tworzyć, optymalizowała. Jej wartość stała się zależna od algorytmu zaangażowania, a nie od jakości jej twórczości. Zaczęła wierzyć, że musi być najlepszą wersją siebie zgodnie z tym, co definiował ten dyskurs, niekoniecznie z tym, co definiowała ona sama. I to jest moment, w którym musimy się zatrzymać i zapytać, czy ten dyskurs, ten kod, który nas programuje, służy nam? Czy pozwala nam rozkwitać, czy wręcz przeciwnie, zamyka nas w klatce nieustannego lęku i porównań? Ten mechanizm władzy, choć niewidzialny, jest niesamowicie skuteczny, bo sprawia, że sami stajemy się architektami własnego uwięzienia, wierząc, że to, co robimy, jest naszym wolnym wyborem, podczas gdy w rzeczywistości podążamy za ścieżkami wytyczonymi przez dominujące dyskursy. Stajemy się, w pewnym sensie, tokenami w większym systemie, którego reguły zostały napisane przez innych. A teraz, kiedy już rozumiemy, jak te niewidzialne relacje władzy działają i jak produkują to, co uważamy za normalne lub wartościowe, przejdźmy do tego, co możemy z tym zrobić. Jak możemy odzyskać naszą prawdziwą wartość i przestać być kryptowalutą, której wartość jest zmienna i zewnętrznie kontrolowana? Pierwszym i najważniejszym krokiem jest uświadomienie. Zrozumienie, że te dyskursy istnieją, że te niewidzialne siły próbują kształtować nasze myślenie i nasze poczucie własnej wartości. Zauważenie, kiedy czujesz się zmuszony do działania w określony sposób, nie z wewnętrznej potrzeby, ale z zewnętrznej presji. Drugi krok to dekonstrukcja. Foucault uczy nas, byśmy byli podejrzliwi wobec tego, co wydaje się oczywiste.
Zadawaj pytania, kto czerpie korzyści z tego dyskursu? Kto zyskuje na tym, że czujesz się niepewny swojej wartości? Jakie są alternatywne sposoby myślenia, które są tłumione przez dominującą narrację? Na przykład, jeśli dyskurs mediów społecznościowych każe ci myśleć, że musisz mieć idealne życie, by być wartościowym, zapytaj, kto sprzedaje ci tę idealną wizję? Kto zarabia na twoim lęku przed byciem przeciętnym? Gdy zaczniesz dekonstruować te zobaczysz, że często są one budowane na piasku, a ich celem jest utrzymanie status quo, a nie twoje prawdziwe szczęście. Trzeci krok to odporność i tworzenie własnego dyskursu. To jest moment, w którym przestajesz być reaktywny i stajesz się proaktywny. Zaczynasz świadomie tworzyć swoją własną narrację o sobie, o swojej wartości, o swoim życiu. To oznacza zdefiniowanie dla siebie, czym jest sukces, czym jest piękno, czym jest szczęście niezależnie od tego, co mówią dominujące dyskursy. To jest jak pisanie własnego kodu źródłowego dla swojej kryptowaluty, swojego istnienia. To jest akt wewnętrznej rewolucji, gdzie odmawiasz poddania się zewnętrznej wycenie i zamiast tego ogłaszasz swoją niezbywalną, wewnętrzną wartość. Pozwól, że dam Ci przykład, jak to może wyglądać w praktyce. Pamiętasz Marię, naszą graficzkę? Po wielu miesiącach frustracji i wyczerpania natknęła się na artykuł o Foucaultu i poczuła głęboki pstryk w głowie. Zaczęła rozumieć, że jej lęk przed byciem niewidzialną był produktem dyskursu, a nie obiektywną prawdą. Zamiast podążać za trendami, zaczęła tworzyć projekty, które głęboko rezonowały z jej duszą, nawet jeśli nie były wiralowe. Zamiast martwić się liczbą lajków, skupiła się na jakości swojej pracy i na radości, jaką czerpała z procesu twórczego. Powoli jej wewnętrzna wartość zaczęła odrywać się od zewnętrznych metryk. Było to trudne, wymagało odwagi, by powiedzieć nie pewnym oczekiwaniom, ale rezultat był niesamowity. Jej projekty stały się jeszcze bardziej autentyczne, a co za tym idzie, zaczęły przyciągać klientów, którzy cenili jej unikalny styl, a nie jej market cap na Instagramie. Maria przestała być kryptowalutą, której wartość fluktuuje, a stała się solidnym, cennym aktywem, którego wartość pochodzi z jej wewnętrznej substancji, z jej duszy. Możesz pomyśleć, ale to takie idealistyczne. Jak mam to zrobić w moim realnym życiu, gdzie muszę zarabiać, dbać o relacje, sprostać oczekiwaniom? To jest słuszne pytanie i wiem, że nie jest to łatwe. Ale transformacja nie dzieje się z dnia na dzień.
To jest proces, podróż. A zaczyna się od małych, świadomych wyborów. Zaczyna się od tego, by każdego dnia zadawać sobie pytanie, czy to, co robię, robię z wewnętrznego przekonania, czy z powodu zewnętrznej presji? Czy moja wartość zależy od tego, co świat o mnie myśli, czy od tego, co ja wiem o sobie? Tutaj wchodzi czwarty, niezwykle ważny krok, praktyka autonomii. Foucault mówił o sztukach istnienia, czyli o celowym kształtowaniu samego siebie, o byciu artystą swojego życia. To jest praktyka stałego kwestionowania narzuconych prawd, testowania granic, tworzenia nowych sposobów myślenia i działania. To może być proste. To może być wybranie ubrania, które naprawdę kochasz, zamiast tego, które jest modne. To może być spędzenie czasu na hobby, które sprawia ci radość, zamiast na produktywnym zadaniu, którego nienawidzisz. To może być odmówienie udziału w rozmowie, która bazuje na plotkach czy osądach. Każdy taki mały akt autonomii to jak dodanie kolejnego bloku do twojego własnego blockchaina, budowanie twojej wewnętrznej siły i odporności na zewnętrzne manipulacje. Pamiętaj, że Foucault nie oferuje łatwych rozwiązań. On oferuje narzędzia do krytycznego myślenia, do widzenia niewidzialnego. A to widzenie jest pierwszym krokiem do wolności. Gdy raz zobaczysz te mechanizmy, nie możesz już ich odwidzieć. I to jest twoja największa siła. To jak przebudzenie z długiego snu, w którym wierzono, że jesteś jedynie pionkiem na szachownicy. Teraz wiesz, że możesz być graczem, a co więcej, możesz pisać własne zasady gry na swojej części planszy. Nie chodzi o to, by całkowicie ignorować świat zewnętrzny. Nie o to chodzi, by odrzucić społeczeństwo. Chodzi o to, by żyć w nim świadomie, z wewnętrzną siłą i autentycznością, zamiast być biernym odbiorcą jego narracji. Chodzi o to, by budować swoją wartość na solidnym fundamencie wewnętrznej wiedzy, a nie na zmiennym piasku zewnętrznych oczekiwań. Twoja wartość jest nieskończona, nie dlatego, że ktoś ją wycenił, ale dlatego, że jesteś. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz być kryptowalutą, której wartość jest dyktowana przez innych, zmienna i niepewna? Czy wolisz być niepowtarzalnym, autentycznym diamentem, którego wewnętrzna wartość jest stała i niezależna od zewnętrznych ocen? Wybór należy do ciebie. I to jest twój najpotężniejszy akt autonomii. Każdy dzień to nowa szansa, by dokonywać tych małych, ale znaczących wyborów, które prowadzą cię do prawdziwej wolności i samostanowienia. Nie musisz z dnia na dzień zmieniać całego życia. Zacznij od jednej małej rzeczy, od jednego świadomego pytania, od jednej małej decyzji, która jest zgodna z tobą, a nie z zewnętrznym dyskursem. To jak mała kropla, która drąży skałę.
Powoli, ale nieubłaganie, budujesz swoją nową rzeczywistość. Daj sobie przestrzeń na refleksję. Gdzie w twoim życiu czujesz się najbardziej jak ta kryptowaluta? Gdzie twoja wartość wydaje się być najbardziej zależna od zewnętrznych czynników? Czy to w pracy, w związku, w twoich relacjach z rodziną, czy może w twojej relacji z samym sobą? Zidentyfikuj te obszary. To jest twój punkt wyjścia. To jest twoje pole bitwy o prawdziwą autonomię. Pamiętaj, masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by zacząć tę transformację. Masz intuicję, która poprowadziła cię do tego filmu. Masz siłę, by kwestionować to, co ci mówiono. Masz odwagę, by szukać swojej własnej prawdy. To jest podróż. Nie zawsze będzie łatwo. Będą chwile zwątpienia, chwile, w których stare nawyki i stare dyskursy będą próbowały cię wciągnąć z powrotem. Ale kiedy to się stanie, przypomnij sobie, że ty nie jesteś swoją kryptowalutą. Ty jesteś architektem swojego własnego, niezbywalnego systemu wartości. Twoje serce to twój najprawdziwszy blockchain, a każdy akt autentyczności to potwierdzona transakcja, która wzmacnia twoją suwerenność. To jest właśnie to, co Foucault nazwał troską o siebie nie egoizmem, ale świadomym, etycznym kształtowaniem swojego istnienia, by stać się najlepszą, najbardziej wolną wersją siebie. Chcę, żebyś zrozumiał, że nie jesteś sam w tej podróży. Jesteśmy tu razem, budując społeczność ludzi, którzy odmawiają bycia programowanymi, którzy wybierają autentyczność ponad walidację. Opowiedz mi w komentarzach, drogi przyjacielu, skąd oglądasz ten film i czy ta wiadomość rezonuje z twoim sercem. Czy czujesz, że zaczynasz dostrzegać te niewidzialne nici? To dla mnie niesamowicie ważne, bym mógł tworzyć treści, które naprawdę służą naszej wspólnej transformacji. Każdy twój komentarz, każda twoja myśl to dowód na to, że jesteśmy częścią czegoś większego, że nie poddajemy się biernie temu, co świat próbuje nam narzucić. Teraz, gdy wiesz, jak te niewidzialne siły działają, niech ta wiedza będzie twoją tarczą i twoim mieczem. Bądź odważny w swoim kwestionowaniu. Bądź autentyczny w swoich wyborach. I pamiętaj, że twoja wartość nie jest kwestią wyceny. Ona jest faktem twojego istnienia. Jesteś niezwykłą, niepowtarzalną istotą, z potencjałem, który jest o wiele większy, niż możesz sobie wyobrazić. Nie pozwól, by ktokolwiek, czy jakikolwiek system przekonał cię o czymś innym. Wyobraź sobie życie, w którym każdy twój dzień jest aktem wolności, a twoja wartość jest niezachwiana. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i czujesz głęboki spokój, bo wiesz, że twoje istnienie nie zależy od kaprysów zewnętrznego rynku.
To jest przyszłość, którą możesz dla siebie stworzyć. To jest dar, który możesz sobie podarować. I to jest ta chwila, by zacząć. Jeśli ten film obudził w tobie coś ważnego, jeśli czujesz, że nadszedł czas, by odzyskać swoją prawdziwą wartość, to proszę, zasubskrybuj ten kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów, które pomogą ci na tej transformacyjnej drodze. Bo to jest dopiero początek. W kolejnym filmie zagłębimy się w konkretne techniki, które pomogą ci krok po kroku tworzyć swój własny, autentyczny dyskurs i żyć życiem, które jest prawdziwie twoje. Niech twoja podróż będzie pełna odkryć, odwagi i bezgranicznej wiary w siebie. Pamiętaj, jesteś więcej niż kryptowalutą. Jesteś arcydziełem. Do zobaczenia następnym razem.